Siemano, tutaj Deniferno, a to jest szósty odcinek serii Minecraft Piorunujące Przygody. Dobra, idziemy tam, gdzie ostatnio wam pokazywałam moją kopalnię. Dzisiaj będziemy ją całą odwiedzać. W ostatnim odcinku się wkurzyłem i po prostu włączyłem te już mody. Po prostu dla mnie było już za dużo tych śmierci. Nie wiem, czy dla was też, ale dla mnie tak. Więc no, tam skrzynia. Nic z niej nie zabrałem. Wszystko było, jest tak jak jest. No i co? Dalej będziemy podróżować. Tutaj szukać tego. No na razie sobie wykopi-, wykopiemy tylko żelazo. Jedyne potrzebne. Węgla mamy dużo, ale też go możemy wykopać. Potem go przepalimy. Mamy ten. W następnym odcinku już chyba będziemy szukać diaksów i starać się zrobić cały diaksowy set. O, bo to mi się naprawdę przyda. I potem normalnie zaczniemy robić chyba mob grinder. Tak jak mówiłem chyba w odcinku, że w około dziesiątym odcinku będzie już mob grinder, tutaj robiony przeze mnie. Jak będę wam pokazywał, jak zrobić w ogóle, jak ktoś nie umie, ale pewnie wszyscy potrafią. O, ej, spoko. Yeah, udało się. O, spoko, opylało się nawet. Jest to tam trzynaście. Normalnie bym się załamał, gdyby mi się teraz to nie udało. To co? Jak znajdziemy tylko trzy di- diamenty, to wybieramy się do Netheru. Oczywiście. Może już w następnym zaczniemy budować, nie wiem. Wiecie co, mi na razie się nie, tak tutaj nie chce iść. Tutaj to zostawimy. O i widzicie, patrzcie, ile żelaza zostawiliśmy. Starałem się nagrać odcinek z Survival Games, ale co chwilę mi się wyłączał Minecraft. Po prostu mam za słabą Javę, muszę ją pobrać nową i myślę, że najpewniej dzisiaj już powstanie pierwszy odcinek. O, tu nic nie ma, naprawdę. A takie się wydawało fajne. No to co robimy? Zbieramy dalej.
To żelazo. Chyba cały żelazny set będziemy mieli. No. Tam trochę nam będziemy musieli tego zużyć, jak przepalimy. Ja tak specjalnie zostawiam to żelazo. Won mi stąd, nietoperzu. O, zginął. Wreszcie. Szkoda, że nie dają punktów. Spoko. O, tak lepiej. Będę wiedział co najmniej ile dostaję żelaza. No i spoko. Tam nie ma? O, wiedziałem. No, spoko, czterdzieści trzy. O. W tym odcinku chyba nawet zbierzemy cały stack. Gdzieś tutaj jeszcze wydawało mi się, że było żelazo, to chyba wyżej. Trzeba patrzeć często na ściany. Zaraz, zaraz. Wydawało mi się, że tu było żelazo. Musiałem całe zebrać. No to idziemy. Tu już nie ma żelaza. To chyba jak mamy już tak dużo żelaza, to możemy pozbierać ostatecznie tutaj węgiel. No ale tutaj nie, tylko tu nie ma. Dobra, to tutaj jest dużo tego węgla. Na razie gramy na Peacefulu, bo te normalnie za dużo mi się spawnują. Ja mam normalnie zjechanego Minecrafta i mam takie... Mi się tak robi, że za dużo mi się tych mobów spawnuje. I bardzo często tak ginąłem i się wkurzałem i w... I potem jak za dużo razy ginąłem, wyłączył mi się Minecraft i musiałem wszystko naprawiać. Tak jak było. Więc musiałem użyć tych. Zmienić sobie na Game Moda jeden y, Creative, żeby wszystko naprawić, żeby nie było, że robiłem coś za tym. No, tylko raz robiłem, ale to już nie będę robił i spoko. No to nagrywamy. Jak dojdziemy do dziesiątego odcinka, będę już szczęśliwy. Będziemy tu mieli elegancko wszystko rozbudowane. O, to w ogóle to jest żelazo. Żeby wiedzieć, jak szliśmy, to tu, tu, tu. Co to? O, lawa tam jest, super. Po prostu. Eee, tu nie ma żelaza, nie ma. Na razie nie gram z żadnymi modami, bo po co? To jest normalny survival, bez potworów. Na razie.
No, no to taki dosyć nudny odcinek, nic fajnego nie robimy. Mam na razie z kilka wyświetleń filmu. Ja nie narzekam, mi tam pasuje. Sześć wyświetleń. Pod jednym mam piętnaście. O. Mam jeden pozytywny, czyli łapkę w górę. Nawet nie ode, nawet od żadnego z widzów. Tylko od mojego kolegi. Powiedział, że mu się podobało. Ale pewnie to powiedział, że jest moim kolegą. No co kolega koledze ma powiedzieć innego, niż że było fajne. Żeby ucieszyć kolegę. Jak znacie Kolesonka siedem jeden, też jestem jego kolegą. Znamy się dobrze. siedem sześć, przepraszam, nie siedem jeden, tylko siedem sześć. Pole fajny kolega, fajny, fajnie, fajnie nagrywa. O, tam jest jeszcze żelazo. Wow. Trochę za dużo. A, gdzie ja to mam? siedem. Nieźle. Kiedyś to w ogóle było te rudy takie rzadkie. A teraz diamenty bardzo łatwo można znaleźć. Przy niektórych serwerach wlatują same ze stone, jak zbieramy cobblestone. I to mnie właśnie na niektórych serwerach dobija, bo to jest za łatwe po prostu. To tak ułatwia grę, że nie wiem. No co ma być w tym fajnego, że u, znalazłem diament, a gdzie? W skole, a nie, że szukałem po... My, my będziemy normalnie podróżować. Dobra. Żelaza więcej nie ma? O, chyba nie ma, szkoda. No to wracamy do którędy. Ups, chyba się zgubiłem. Górą czy dołem? Nie wiem. Dobra, po prostu będziemy szli. A nie, tu przed chwilą byliśmy, no właśnie, czyli tam do góry.
No i doszliśmy. No, tutaj jest ta dziura. O. Będziemy mieli, no, wełnę. O, fajnie, dużo tej. Przyda, przyda się zawsze. Dobra, idziemy teraz tak. Tu. Tylko. Mm, chcę zrobić pyk. O, spoko i od razu oświetlone. No nie, znowu. Ile mamy? Nici? O, idealnie na drugą wełnę. Jeszcze cztery takie znajdziemy. Mamy już łóżko pierwsze. Mm, tutaj stąd węgla możemy trochę pokopać. O. Coś tak podejrzewałem. Mam jeszcze dwie, a mam patyków? O, pięć, to spoko. Ha. O. O, na pewno już nam się uda zaraz zdobyć łóżko. Tam idziemy po żelazo. Tam do góry pójdziemy. Tory chyba. Na razie nie będziemy wykorzystywać. Nie jest nam potrzebna. Więc jak coś nam nie jest potrzebne, to po co mam marnować czas, żeby to zbierać? Ile? No, no to jeszcze. O, i tutaj za założę się, że spawner, z którego pająki nie mogą wychodzić. Mówiłam. Spawnujcie się ile chcecie. Tu powinna być gdzieś skrzynia. Oszuści. No i spoko. Punkty dostaliśmy co najmniej. Tyle dobrze. Dobra. Co teraz? Idziemy chyba to przepalić. Przyda nam się trochę piecyków. Zaraz tu. O. U, tam jest jeszcze. Ale spoko. My, nam się na razie... No. Znaczy, nasze łóżko.
No, spoko. To dzisiaj już mamy łóżko, nawet możemy dwa. Jeśli będziemy chcieli. dziesięć. Spoko. Mamy tu jeszcze ten pyk. Wrzucimy to wszystko. Wę- węgiel nam się przyda. No, normalnie już powiedziałem. Jestem z siebie dumny. Zawsze wolałem mówić węgiel. Co? Nie mamy. Drewno nawet, spoko. A tu? Nie mamy. O, robi się już jaśniej. Dobra. Kurde, miałem dać to do przepalania. Dobra, już. Zrobimy sobie z kilka piecyków, żeby nam się to szybko przepaliło. No i spoko. Kobel, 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 kobel. Co ja robię? Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? No i dwadzieścia siedem piecyków mamy. Takie duże zapasy. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. No. Miało być wszystkie tak samo ułożone, no nie. O, te są tak nieładnie ułożone, więc te musimy usunąć. Pyk, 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 pyk. O. I tego też usuniemy. Tu. Mm, sześć. osiem do jednego. Dobra. Tam na pewno mi zostanie trochę węgla. Ja mogę dawać po dwa i tak mi starczy. A został mi tu tak, został. Osiem. Raz, dwa. Dobra, po dziewięć. Raz, dwa. Dziewięć. Raz, dwa.
dziewięć. Raz, dwa, dziewięć. I widzicie, jak wypas... E, a, pali się, spoko. Dobra, wszystko odkłada. A, łóżko mieliśmy zrobić właśnie. I... E, to, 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 to nam się przyda i to nam się nie przyda. Łóżko już robimy i się radujemy. No i spoko, mamy łóżeczko, które będziemy, dajemy sobie tu. Nie, nie ma nocy. Sześć, osiem, o to spoko. Osiem, siedem, dwa. Dlaczego dwa tylko? Aha, bo jeszcze się wziął. Osiem, osiem, osiem. Aha. No i spoko. I teraz tak. Co my będziemy robić? Wszystko, pyk. Trzy. A wiaderko możemy przecież zrobić. No. To. E, tu. To nam się przyda. Teraz to będzie szybkie ścinanie. No. I to się nazywa prędkość. Kurde. O, od razu. Przydam się trochę. Nie mamy żadnej łopaty, dobra. I tamtego wyżej jasno trochę. Cztery powinny wystarczyć. No i spoko. Tamto drzewo jeszcze.
Fajnie, bo tam jest dżungla taka wielka. Tych krówek mi się jeszcze nie chce zaciągać. Wow, nieźle nam tu rosło wszystko. O, te nam się tu dodały, przydadzą się zawsze. Będziemy, postaram się mieć wszystko, każdokolorową tą owcę. Jak będziemy, zaczniemy hodować, tylko najpierw musimy mieć dwie. O kurde, jaki łuk. Aha, tak w ogóle od razu. Co mi tam? To mi na razie nie jest potrzebne, więc pyk. Nie tu. Cieszymy się! No, i ty robimy pyk, pyk, piękną będziemy mieli tą farmę. Tu. Dobra. To ja chyba będę musiał kończyć odcinek, wołają mnie na obiad, a dziadek mi nie da spokój. I więc... No, dokończymy to na szybko. Szybko. Ja zrobię jeszcze trochę poza odcinkiem, jak wrócę od razu. Bo nie, nie chcę marnować na razie czasu, może już od razu nagram siódmy i będę tam jeszcze pokazywał. Nie wiem, nie wiem, jak mi się będzie podobało, tak nagram. O. No to no. O. Albo dziadek powiedział, że dopiero będzie za piętnaście minut i se żartował, więc możemy jeszcze chwilę nagrać odcinek. Tu, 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 tu. Nieźle to całe otoczymy, więc będzie super. A tu, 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 tu. Dobra. Dzisiaj znowu nie będziemy się żegnać w domku, tylko tradycyjnie już w innych miejscach, jak w ostatnim odcinku. Tutaj sobie zrobię. Zwiększymy trochę tą farmę na szybko. Chyba dojdzie tu woda, ale nie jestem pewien. No to ja się już z wami żegnam. O, krówki. Dobra, no to na, ra na razie, cześć i czołem. A, dziękuję za oglądanie odcinka i proszę was o subskrybowanie, bo to jest naprawdę po wiel wielkie podziękowanie za tą ciężką pracę, więc na razie, cześć.